Taki youtuber to musi mieć dobrze. Patrzcie no, siedzi, gra w ten komputer i jeszcze mu za to płacą. No cóż, wielu pewnie tak myśli, ale od razu powiem, że nie do końca tak to wygląda. Prawda jest taka, że YouTube jest troszkę niczym orka na ugorze, a nawet dwa orki. Ile byś nie zrobił, to i tak jest to niewystarczająco. To taka robota, 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, tyle że długość i czas przerw ustalasz sobie sam. No, z takim warunkiem, że jeżeli nie robisz, to nie zarobisz. Gdyby ktoś mnie spytał 5 lat temu, gdzie bym siebie widział w przyszłości, kim bym był? No to myślę, że raczej bym nie powiedział, że zostanę youtuberem, streamerem i będę teraz do was gadał. Bo też te 5 lat temu ani niespecjalnie o tym myślałem, ani też w zupełności nie wiedziałem, z czym się YouTube'a je. Jak zacząłem robić filmy na YouTubie. Czy było ciężko i w sumie jak jest teraz. Lecimy. O tym, dlaczego założyłem kanał, no to chyba mniej więcej wiecie, o tym nie będę się teraz rozwodził, trochę z ciekawości, trochę żeby się sprawdzić, troszkę z paru innych pewnie powodów, no ale tak czy inaczej, skróćmy to, puf, kanał założony, jest, istnieje na YouTubie. Lustrzanka kupiona, tak? Kupiłem sobie specjalnie. Dzisiaj już wiem, że ona się nie za bardzo nadaje do robienia takich rzeczy, <laughs> bo nawet nie ma ekranu wysuwanego, tylko taki. Wersja próbna Adobe Premiera pobrana. Tutorial, jak go obsługiwać, obejrzany. No to usiadłem i zacząłem robić. I szło to jak krew z nosa. Nagrałem swój pierwszy film i byłem z niego wtedy bardzo, bardzo dumny. Spędziłem nad jego produkcją całe 2 dni, prawie cały czas siedząc przy kompie. Prawdę powiedziawszy, dzisiaj, żeby go zrobić, to chyba poświęciłbym na to maksymalnie jeden wieczór. No ale wiecie, tak to jest, pierwsze koty za płoty. No i o ile wtedy byłem z niego diablo dumny, to o tyle teraz nie jestem w stanie go <laughs> oglądać bez uczucia cringe'u. Zresztą wy też już nie jesteście, bo <laughs> film nie jest już publiczny. <laughs> Zanim zacznę robić filmy, oczywiście muszę sobie zrobić jakąś taką koncepcję filmu. Czasami sobie ją spisuję, czasami nie. Jeżeli jest to film taki bardziej narracyjny, no to zawsze sobie wcześniej piszę po prostu scenariusz. Inaczej jest troszkę w takich vlogach jak teraz, gdzie po prostu tutaj mam na monitorze w punktach właśnie wymieniony, co mniej więcej chcę powiedzieć, a później po prostu to do was gadam. <laughs> Tak jak teraz. No, tak czy inaczej najpierw jest scenariusz, później oczywiście jest nagrywanie tego wszystkiego, jeżeli jest to film z dźwiękiem z offu. A jeżeli nie jest, no to wtedy bierzemy kamerę i nagrywamy, tak? Tutaj mamy to lustrzane, teraz będę używać raczej tego, ale jeszcze się z tym oswajam.
Jest nagrywanie, później sprawdzanie, ewentualne dogrywanie. W międzyczasie jest też zbieranie materiałów zawsze. W moich filmach zawsze pojawia się masa materiałów, także różnych zwiastunów gier, gameplayów, nagrywanie własnych gameplayów także w to wchodzi. Więc takie zbieranie materiałów audio-wideo, tak to nazwijmy, ok? Tego zbieranie grafik z neta, powiększanie ich rozdzielczości, no trochę z tym jest pierdzielenia zawsze, no ale no jak mus to mus, tak. A następnie jest ostatni etap i zarazem najgorszy, czyli montaż. Montaż, czyli długa, żmudna robota, gdzie wszystkie te klocki trzeba połączyć razem w jedną całość. I zajmuje to czasem cholernie długo. Najdłuższy film, jaki robiłem, pamiętam, był to film z Legend Warcrafta, poświęcony postaci Gena Greymane'a. Robiłem go ponad tydzień, z półtorej tygodnia spokojnie. No i niestety, patrząc na to, ile osób go obejrzało, to chyba niekoniecznie był to dobrze spędzony czas. Tak czy inaczej, montaż jest jedną rzeczą bardzo żmudną, ale zawsze po montażu jest też rendering. Tak, rendering właśnie już całego filmu, żeby wam wypluło z tego wszystkiego jedną MP4 i żebyście to mogli wrzucić sobie na kanał. To zawsze był też taki czas <laughs> dosyć stresogenny, ponieważ widzicie, rendering zwykle trochę trwał. Tak, im dłuższy film, im miał więcej elementów, komponentów w sobie, tym dłużej trwał. No a najgorsze jest to, że czasami po na przykład godzinnym renderingu mógł wystąpić błąd, albo okazało się, że czegoś człowiek zapomniał w filmie zrobić. I trzeba było jeszcze raz. I dlatego czasami filmy, które miały wyjść na kanale na przykład o 19 danego dnia, pojawiały się o 23, 24 albo po prostu na dzień następny, właśnie przez ogromnie długi czas renderingu. W międzyczasie zająłem się też oczywiście streamingiem i myślę, że całkiem, całkiem nam to idzie, tak? Ale kto pamięta początki naszego streamowania, dobrze wie, że nie zawsze tak było. No, kiedyś wyglądało to troszkę inaczej, a przecież kamerka taka sama, mikrofon może inny, co się stało, że jest tak lepiej? A no oczywiście, no wiadomo, była zmiana sprzętu, zmieniliśmy z naszego starego laptopka, przeszliśmy już na stacjonarny komputer, ale okazuje się, że diabeł tkwił także w szczegółach. Bo jak się okazuje, większość ustawień, jakie miałem na przykład w OBS-ie, miałem ustawione źle. O czym przekonałem się właśnie niedawno, podczas sprawdzania, testowania sobie nowej wersji Nvidia Video Encoder. Mówiąc krótko, jest to fajny bajer od Nvidia, który tak naprawdę jest oddzielnym elementem procesora graficznego kart GeForce, przeznaczonym specjalnie do kodowania, renderowania obrazu. I tak jak często na to nie zwracamy uwagi, to trzeba pamiętać o tym, że na przykład taki OBS, on sobie domyślnie lubi używać kodeka software'owego. Kodek software'owy równi się Tym, że korzysta on z mocy procesora oczywiście. I niestety dodatkowo go obciąża, no a w tym samym czasie NVENC sobie siedzi, no i nic nie robi. No a przecież został specjalnie pod to stworzony, żeby ten obraz przetwarzać. To trochę tak jakby troszkę zmienić funkcjonalność Płotki i Geralta. Wyobraźcie sobie Płotkę z Wiedźminem na grzbiecie i jeszcze z dwoma mieczami w pysku i naparza potwory, a Geralt siedzi i gra gwinta. To mniej więcej tak wygląda, jeżeli używa się software'owego kodeka. Nie muszę więc chyba mówić, że NVENC wykonuje całą potrzebną robotę przy enkodowaniu, zarazem wykorzystując przecież cały ogromny potencjał karty graficznej GeForce. Odciąża on tym samym procesor, co pozytywnie wpływa na pracę naszego piecyka, no i co za tym idzie, na płynność samej rozgrywki, płynność streamu, jeżeli streamujemy na żywo, rzecz jasna, oraz także na jakość obrazu. To zresztą jest możliwość architektury enkodera Turing, zawartego w kartach GeForce RTX. A żeby było jeszcze ciekawiej, wraz z nową generacją NVENC-u właśnie jakość obrazu polepszyła się w stosunku do poprzedniej przy zachowaniu tej samej, a może nawet wyższej liczby klatek. No i niestety, oczywiście drwal nie ogar, to musiało się zdarzyć, że przez większość swojej kariery YouTube'owej miał wszystko ustawione nie tak. No cóż, człowiek uczy się na błędach, tak? Szkoda, że dopiero teraz. Na szczęście jest fajny tutorial od Nvidia w internecie, jak to wszystko ustawić i nawet, uwaga, NVENC udostępnia możliwość streamowania i nagrywania w 4K. Więc jak teraz mam to ogarnięte, to może by tak. Wiedźmin 3 Nowa Gra Plus w 4K. My tutaj o streamowaniu, ale mówiłem jeszcze wcześniej o montażu, o tym, że czasem to zajmuje naprawdę długo, jeżeli chodzi o rendering. No i tutaj też ciekawostka. Otóż w najnowszej wersji Adobe Premiere pojawiła się właśnie możliwość kodowania obrazu, użycia renderu poprzez właśnie Nvidia NVENC. I muszę powiedzieć, że renderowanie zajmuje ponad 2 razy krócej. Ponad 2 razy krócej trzeba czekać, żeby nam się wytworzył plik, film z tego, co złożyliśmy. No i muszę powiedzieć, że wiadomo, przy kilku minutach to nie robi aż takiej różnicy, ale jeżeli rendering zajmuje pół godzinki, godzinkę, dłużej, no to wtedy różnica naprawdę jest.
Będę musiał to sprawdzić na tym moim starym grdylu laptopie, który przecież nie jest zły, tylko że teraz jest po formacie i w końcu da się go używać, gdy pojedziemy może z żonką gdzieś na jakiś wyjazd. Tak czy inaczej, jak widać, no właśnie takie niuanse czekają na każdego, kto YouTube'em się zajmuje. Dobrze po prostu wiedzieć. Dobrze wiedzieć, co dane rzeczy mają w zanadrzu, dobrze wiedzieć, co karta, którą się posiada, ma w zanadrzu, do czego jest zdolna i jak tak naprawdę można sobie ułatwić całą YouTube'owo-streamerską robotę. Polecam, jeżeli nagrywacie filmy, używacie OBS-a, używacie innych programów, sprawdźcie sobie, ustawcie sobie nową wersję Nvidia NVENC i zobaczcie różnicę. Najfajniejszą rzeczą w robieniu YouTube'a przez te wszystkie lata było, no prócz tego oczywiście, że teraz mamy okazję sobie tutaj do was porozmawiać, a wy mnie oglądacie, więc chyba to jest całkiem okej. A więc prócz tego, że udało mi się zebrać jakąś swoją widownię i swoje zasięgi, no, ktoś to rzeczywiście kogoś to interesuje, co mówię, najlepsze w tym wszystkim było też to, czego się nauczyłem. Bo nauczyłem się masę rzeczy. Właśnie montaż filmów, obsługa różnorakiego sprzętu, obsługa oprogramowania, nawet coś tam na social mediach siedzę, chociaż tu nie nazwałbym siebie ekspertem, ale jeżeli chodzi o filmy, no muszę powiedzieć, że już w tym momencie mam okazję czasami po prostu montować filmy za pieniążki, bo się nauczyłem tego wszystkiego robiąc właśnie YouTube'a. Także nikt nigdy nie wie, co człowieka czeka, póki człowiek nie narzeka. <laughs> Tak czy inaczej, polecam sobie sprawdzić. Może sami zaczniecie swoją przygodę z YouTube'em. Przekonacie się, że wcale nie jest to takie trudne. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o tym, jak wygląda warsztat YouTube'a od kuchni, jakiego sprzętu używać może, od czego zacząć i tak dalej, piszcie w komentarzach. A nóż widelec. Jakoś po pierwszym tygodniu sierpnia, czyli to już bardzo, bardzo niedługo, wracamy, że tak powiem, na pełnej na kanał, bo teraz to póki co są takie przedbiegi, tak rozruszamy się, musimy się rozruszać po tym naszym zastoju urlopowym, tak, ponad dwutygodniowym. Także na pewno się raz na jakiś czas coś pojawiać będzie, ale tak na pełnej, no to dopiero wystartujemy. Tak czy inaczej, chyba nie muszę mówić, że będzie warto obserwować kanał, tak, śledzić moje te social media, tego Facebooka, Instagramuczka i sobie też mojego tutaj YouTube'a zadzwonujcie, Twitcha zaobserwujcie sobie, followujcie, czy co tam się robi, no i tyle. No i tyle ode mnie. W tym dzisiejszym, takim trochę osobistym, trochę technicznym, takim miszmaszu vlogowym. Trzymajcie się do tej pory. Walczcie dzielnie na tych wakacjach i do zobaczenia za niedługo. Cześć.